Witajcie w Mafii! W dzisiejszym odcinku T-Squad zmierzy się w bardzo popularnej grze o nazwie Mafia, a zasady są bardzo proste. Dwóch zawodników dostaje kartę król, która oznacza, że będą w tej grze mafią. Pozostali gracze to cywile. Mafia ma za zadanie wyeliminować cywilów w nocy, kiedy śpią. Natomiast cywile domyślić się, kto jest mafią i wyeliminować ją na głosowaniu w dzień. Zaczynajmy! Tak więc wszyscy już siedzimy i zapraszamy naszego gościa specjalnego. Dawaj, Mati, do nas, chodź, chodź, chodź.
Znowu jest gość specjalny.
Uuu, brawa! Brawa!
Gość.
<laughs> Ten siedzi.
No to co, panowie, zaczynamy, wybieramy nasze karty.
Gość specjalny.
<laughs> Wybierajcie karty.
O, teraz śmierdzi mam to.
Masz, zostać ostatnia.
Jest to moja pierwsza prawdziwa styczność z mafią i akurat trafiłem miastowego, czyli nic ciekawego, więc zajmę się jedzeniem.
<laughs> To będzie piękna rozgry... Nie, wcale nie będzie. Bo nie jestem z mafii, tylko jestem prawilniakiem. Tak więc czeka mnie nudna gra.
Ja w tej rodzinie jestem mafią, także mam nadzieję, że dożyję chociaż do jednej rundy.
Nice! Pierwsza runda i od razu z Mateuszem jesteśmy w mafii. Dobrze, że siedzimy koło siebie, to nikt się nie skapnie, kto strzelał do obywateli.
Pierwsza noc jest bez strzelania, tak więc miasto idzie spać. Idziemy spać wszyscy. Wszyscy mają zamknięte oczy?
Tak.
Dobra, no to teraz mafia się budzi, wita się ze sobą nawzajem i z widzami.
Ha.
Siemanko, widzowie!
I, <laughs> I dobra, myślę, że już się przywitali, tak więc mafia idzie spać.
Siemanko! Zostawcie łapki w górę dla mafii.
Budzą się wszyscy. Nie za... bez, bez śmierci.
Co?
Pierwszą rundę po prostu.
A no tak.
Musimy głosować.
Nie zabiłeś nikogo, Miłosz.
Jeszcze nie.
<laughs> Ej, patrzcie na Miłoszka, jak on się cieszy.
To jest ojciec chrzestny mafii na bank. Aha!
Ja coś się... On jest coś nie teges dzisiaj.
Nie wiem, o co im chodzi, przecież Miłosz nie robi nic dziwnego. Czemu od razu tak najeżdżają? Coś czuję, że na drugiej kanapie jest mafia. Łukasz, masz mi coś do powiedzenia?
Tak się składa, że tego dnia miałem kanapkę z wieprzowiną. Nagle poczułem spoconego wieprza. Okazało się, że był to Miłosz. Uważam, że właśnie on coś ukrywa.
Od razu pierwsze co? Zrzucanie winy na niewinnego. Wszyscy podejrzewają Miłosza, nie wiadomo czemu, ale to dobrze, to na korzyść mafii.
O co chodzi Łukaszowi? Ja w ogóle cały czas miałem zamknięte oczy, nic nie zrobiłem, a on ciągle na mnie naskakuje.
Miłosz zrobił tak dziwną minę na początku, a widziałem w mieście, wczoraj w nocy, panowie, raczej
Aha.
No.
dzisiaj w nocy, jak szedłem uliczką, widziałem bardzo duży cień.
Duży cień? Czyli dokładnie taki, jaki ty robisz, Łukasz. Coraz bardziej cię podejrzewam.
Ktoś wymieniał żarówki na ulicach, a przy okazji leżało tam ciało obok.
Wielka, wielka stopa.
Co?
Czyli byłeś tam na miejscu zbrodni.
No dobra, tak szczerze to się w ogóle nie skupiałem. Jak otworzyć te lizaki?
Bardzo daleko i widziałem, i widziałem tam Miłoszka.
Jesteś podejrzanym!
O co chodzi Łukaszowi? Ja w ogóle cały czas miałem zamknięte oczy, nic nie zrobiłem, a on ciągle na mnie naskakuje.
Bardzo daleko był jak coś, ale, ale
A ty
Ale widziałem.
widział...
skąd wiesz?
Nie, przecież, przecież on to powiedział, że był bardzo daleko.
O! Mocno. Ja mówię, widziałem bardzo dużą osobę tam w tym zaułku.
Nie, ja... Ja jak... Powiedziałem to widzowie, dlatego że nie byłem w mafii, więc nie wiem, to mogłem to coś zrobić.
Ernest, przestaniesz w końcu? Zacznij grać!
Panowie, zobaczcie na tego gościa.
A bo ty się tak przywitałeś z mafią.
Tak, jak odwraca uwagę od nas.
On się w ogóle nie odzywa, wiecie czemu? Wiecie czemu?
No bo kurna, jak to, to otworzyć niby? Ja chcę sobie to zjeść. To są jakieś fun, no funky dips, stary.
A ty co? Ko kocie te, kocie paluszki dla kotów? Ja takie saszetki mam dla kota, stary.
No ale stary, po co mi jest ten pierdzielony paluszek, jak nie mogę sobie dipsa zrobić, stary, nie?
Znam osobę, widzę po Miłoszu, że albo rżnie, albo ma tego króla
Nie.
Ja, ja czułem,
znowu.
Kogo Miłosz rżnie?
że Mati trochę coś tam ruszał.
Dobra, chłopaki, ja ogólnie gram pierwszy raz w
Coś, coś za cicho siedzi.
Coś jest z tym, coś jest z tym.
Mafię, nie wiem totalnie, co się dzieje teraz.
Stary, przywitaj się z widzami. Oczywiście, na pewno, Ernest, grasz pierwszy raz w Mafię. Na pewno. Tyle razy już graliśmy w to u, u nas, że ten blef nie przejdzie.
Ty właśnie, stary, jesteś zbyt pobudzony jakoś. Ty masz takie, że...
Bo patrzę, ja znam ludzi i widzę po twarzy i widzę, jak się uśmiechasz, zachowujesz i czuję, że to jesteś po prostu ty.
No bo...
Tak? To co ja jadłem?
Ej.
Szczególnie, że mi wróciła ta sama karta, co miałem wcześniej.
Zdecydowanie, nawet jeżeli Jack nie jest z mafii, to i tak, i tak jest najbardziej zaawansowanym kłamcą, więc stawiałbym na niego.
Dobra.
Mam wrażenie, że Jack jest trochę tą osobą, która ma, patrzcie, która ma w
Ja myślę, że Jack jest w mafii.
No...
słoiku czarne i czerwone mrówki i potrząsa tym słoikiem i mrówki myślą, że to one atakują siebie wzajemnie, że on trochę chce z nas wrobić trochę.
Jednak się...
Że on chce zwrócić uwagę na jedną osobę, żebyśmy się
Ale dziwna analogia.
Tak.
wszyscy skupili na niej, nie?
Atakowali się nawzajem, jak te mrówki.
Czyli dokładnie tak samo jak ty, Grzesiu, teraz mówiąc o Łukaszu.
Tak, dokładnie. Grzesiu też to zauważył, że Łukasz strasznie farmazoni. Próbuje nas skłócić i mnie wrobić.
Kto poczuł, ten wytoczył, panowie.
Dobra, myślę, myślę w takim razie, że możemy zacząć głosowanie i zaczynamy od Matiego.
Jak to mówisz podejrzenia? Czemu ode mnie?
Dlatego, że się na mnie udzielałeś, nie masz żadnego głosu jakby na nikogo.
Tymczasem Ernest.
Tak więc ty głosujesz na Ernesta, Grzesiu.
Ernest. Na mnie? Bez sensu.
Kurde, ja chyba na Miłosza, ale...
Ale na jakiej podstawie, stary?
No...
Bo takie, że on, że ten coś gada po prostu cały czas.
Srakiej!
Jack uwziął się na Miłosza, ale to dobrze.
W ogóle nie mogę tego zrozumieć. Taktyka Łukasza bardzo dobrze zadziałała i po prostu tak, tak wszystkich na mnie nakierował, że bez żadnego jednego argumentu wszyscy na mnie zaczęli głosować. No bez sensu totalnie.
Kurde.
No.
Stary, no. Na, na Miłosza.
Ale nawet nie wiem, co mam powiedzieć na ten...
Ja też na Miłosza, ja też na
Ale nawet nie wiem, co
Miłosz.
Miłosza.
mam powiedzieć na ten temat.
Ja...
Miłosz, na kogo głosujesz?
Miłosz teraz.
Stary, no randomowo, no mogę... Ja głosuję na Łukasza, bo mnie wkurzył teraz, no.
To ja, ja również głosuję na Łukasza, czyli mamy dwa dwa.
To jest
Zipek nagle na Jacka głosuje? Co jest?
Dwa, dwa.
skretyniała gra.
Na kogo zagłosujesz, stary, to ten, to ten odpada z gry całkowicie.
Ja bym na Jacka nie głosował chyba.
A czy Łukasz albo ja, albo może coś na kogokolwiek innego.
Al, tak. Albo możesz zremisować i wtedy nikt nie odpada.
Ja głosuję na Zipka, bo zawsze jak gramy w kłamanie, to on ze mną wygrywa i nigdy nie mogę go przejrzeć, więc obstawiam, że czy kłamie, czy nie, to i tak, i tak go nie przejrzę, więc głosuję na niego.
Mamy teraz drugie głosowanie remisowe, czyli
Czyli nikt...
A.
możemy głosować tylko między nimi. Jeżeli znowu będzie remis, to wtedy nikt nie umiera.
No nie, no, no. No ja, dos ja dosłownie nic, ja tylko powiem, że ja po prostu siedziałem cicho, bo nie miałem nic do powiedzenia, a Łukasz od razu wyskoczył, że o, coś tam, widziałem go, a tylko zaatakował mnie bezsensownie, bez żadnej podstawy, bo całą rundę siedziałem po prostu cicho, w sensie z zamkniętymi oczami.
Ej, chce ktoś liska, bo to jest serio dobre. Co oni tak się kłócą? Spróbowaliby trochę lizaczka.
Kurde, ja tu moje, o, o życie, ja tu o życie walczę, chłopie.
Ja tłumaczyłem, że widziałem Miłosza, który się uśmiechnął, jak dostał kartę i dlatego już całą tą historię zrobiłem.
No stary, cały czas się uśmiecham, bo mam dobry
Bo tu nie da się bez historii.
Ej, mnie najbardziej dziwi,
nastrój.
Ja wiem.
jak Grzesiu się zachowuje, że od razu na Miłosza zaatakował też.
Czemu? No ale przecież Jack od razu
Nie, no
Okej.
zaatakował.
Nie, zastanawiał się.
długo myślał, długo.
A może dla, a może dla miasta
No stary, no Jack jest...
Ej, ale...
będzie najkorzystniej, jak nikt nie
Ginie. Jeśli jest ryzyko.
Może tak być. Jeszcze Jack ma dwadzieścia sekund na, na wypowiedzenie się, dlatego że Miłosz miał.
No,
Mam tą samą kartę od początku, mówię co dostałem wcześniej, dlatego mam prawdopodobieństwo patrząc na Miłosza, że to jest on, bo się uśmiechnął.
No, a mi się karta zmieniła, no.
Od razu jak dostał kartę się uśmiechnął.
No i no bo
Ale jaka jest łatwiejsza i bardziej wiarygodna wymówka niż mam tą samą kartę co wcześniej?
Od podstaw. Powiedziałem, zanim się zaczęła gra, powiedziałem, że śmiesznie, że mam to samo. Wyrzucajcie, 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 proszę uprzejmie.
Mati, zaczynamy od ciebie.
Całą grę od razu. Pójść, Dziękuję, głosuj na mnie.
Dobra, Jacku, Jacku,
Ty na Jacka, ty na Miłosza?
Ja na Miłosza.
No to od was zależy we trójkę. No ja po prostu nie wiem nawet co mam powiedzieć, bo to jest dla tak bez sensu dla mnie.
Może zróbcie żeby Dla miasta będzie korzystniejszy chyba.
Kurde, no nie wiem, no. Bo nie chcę odpaść.
Ale ty...
Nie! Chodzi o to, że nie chcę odpaść.
Później, tak?
Że jak zabijemy twoją mafię, to wtedy będziesz miał gorzej.
Nie. Nie, nie o to mi chodziło.
A o co?
O co?
Nie wiem na kogo zagłosować, dlatego że trzeba wyeliminować mafię, bo ja nie jestem z mafii, a nie chcę odpaść.
Ernest jest za wychillowany, żeby był mafią, starałby się. A tak to wiesz, powiedział mieszczanin i też, też ma spokój. Nie?
Dobra, no ja głosuję na Miłosza.
No to Ernest, od ciebie zależy, czy ja kończę i będę Game Masterem, czy...
Czy idziemy spać?
czy wszyscy przeżywają?
Nie no, lepsze dla mnie jest kogoś wywalić, nie?
No tak.
No dobra, no to...
Więc jedyna opcja to wywalić Miłosza, I'm sorry.
No cóż no, musi się coś dziać, tak więc wywalam Miłosza.
Czyli ja pokazuję teraz moją kartę, tak?
Tak jest.
A,
Miasto. Kurde, czyli Miłosz był w mieście. A, co teraz mamy zrobić, żeby wygrać z mafią?
Ostatnie moje słowa, jakie mogę powiedzieć chyba, bo już umieram, to że Łukasz was wszystkich jakby przekierował, żebyście na mnie zagłosowali.
A Zipek jeszcze zmienił zdanie.
Tak, ale niestety, odpadasz.
Oni są w mafii.
Tak jest, udało się, obywatel odpada.
No i słuchajcie, zabili mnie, no masakra po prostu. Zupełnie niesprawiedliwie. I ja teraz prowadzę jako Tak?
Tak jest.
Tak.
Kochani, nasze spokojne miasto idzie właśnie spać. Pozbyliście się prawowitego obywatela, który będzie teraz was...
Najlepszego, najlepszego.
Jest spokojna noc, ale nie wszyscy śpią, ponieważ budzi się mafia.
Kurde! Tak jest, Miłoszku! Widzisz właśnie w tym momencie mafię. To ja i Mateusz.
I mafia wskazuje, kogo chce zabić. Oboje na raz?
Tak.
Tak? Dobra. Mafia, mafia może...
Mały nie głosuje.
Mafia, mafia może, może zasnąć. Noc upływa spokojnie, ale nie dla wszystkich. Budzicie się rano, wszyscy.
Kto obudził się martwy?
Właściwie nie wszyscy się budzą. Tej nocy przyjechała karetka. Weszli, weszli do mieszkania, w którym leżało ciało mężczyzny. Dookoła było pełno rozwalonych puszek po Red Bullu oraz...
To jakiś menel.
Zipek,
Oraz, oraz kocie kwaśne języczki.
O.
Nie!
Co?
Mafia zabiła Ernesta.
No kurwa, wiedziałem, że mnie.
Jest! Żyję! Tak jest! Już się bałem, że zostałem ostrzelony. Po tych Red Bullach.
Prawie byłem pewny, że to ja, ale rzeczywiście Ernest też przesadza z energetykami. Dobra, pytanie, kim byłeś?
Policjantem.
O, miasto!
Kto by się spodziewał?
Mamy dwóch na dwóch.
Możemy na jednego zagłosować, Zipek.
Czemu? Co? Co?
Bo...
Co?
A Zipek, ty jesteś?
Znowu? Dobra, już nic nie mówię.
Jest, są jak nic.
Nie, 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 ja patrzyłem, kto zareaguje na to, co powiedziałem. I jest jeden k***a, który się odezwał i jak gadał podczas, jak mieliśmy zamknięte oczy, to gadał na wprost, a nie w dół.
No to Mati już po tobie, Jack cię rozgryzł, trudno, niech strzelają w ciebie. Ważne, żeby mafia wygrała. Ktoś, jeden z nas musi przeżyć.
I słyszałem jego w lewym uchu Wysoko.
teoria?
Ale, to,
ale, ale tylko mówię, to jest teoria, którą słyszałem.
Ja to powiedziałem od pierwszej rundy, że ruszał stary łapami.
Ale zobacz,
To mogłeś to czuć, bo byłeś obok, ja nie słyszałem.
ja
Ale to ty jesteś jak nic i nie Ale najpierw Miłosza zaatakowałeś, a później nie
Ja mam tą samą kartę od początku do końca. Nie, myliłem się, ja cię przepraszam, Miłoszek, bo myliłem się.
mnie.
Byłem pewny, że Miłosz ma ten.
Ja walę w Matiego.
Bo się uśmiecha.
Najprostszą opcją będzie, jeżeli ktoś tu jest z miasta, nie wiem kto jest, ale żeby wywalić na pewno mafię, czyli Grzesia, który jest na sto procent mafią.
Dlaczego?
Grzesiowi zbyt mocno zależy na to, żeby kogoś wkopać, więc mam wrażenie, że kryje jakiś mały sekrecik.
Znaczy nie odezwał się w ogóle.
Ja też myślę, że Grzesiu jest mafią.
Dlatego, nie, no, odzywa się. Odzywa się, podrzuca się, przez cały czas wchodzi, jakby ktoś coś mówi, na kogoś najeżdża i od razu podłącza się do tego.
Ja- ja jestem ciekawy.
Ja się podłączam do czegoś. Przez całą rundę praktycznie nic nie mówiłem, a ten mówi, że ja się podłączam do kogoś, do rozmowy. Co jest?
Ja jestem ciekawy, na kogo Miłosz się wkurwił, jak zobaczył, kto jest mafią.
No więc jakby...
Bo
Ej, Zipek, ale czemu bronisz Matiego?
Nie, ja nie bronię, ja nie bronię Matiego.
No bo...
Nie, ja, ja nie bronię Matiego, tylko bronię każdego ogólnie tutaj. I mówię, że dla mnie jest Grzesiu.
Patrz, gdybym ja był z Matim w, w mafii, czekaj, to by mi zależało, żeby odwalić Zipka. czekaj, to by,
Znaczy, fakt, fakt, że powiedziałeś od razu, że podniósł rękę, kiedy zacząłeś od razu na niego, to podłączyłeś do tego.
Patrz, czekaj, Czekaj, to by mi pasowało, żeby odwalić albo wziąć się na ciebie, albo na Zipka. Gdyby Zipek był z Matim, to by pasowało jemu, żeby się nawziąć albo na mnie, albo na tobie.
Nie, mi tu nie pasujesz też, Grzesiu mi nie pasuje w ogóle.
Ej, a, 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 a mi Zipek trochę pasuje, bo on zmienił w ostatnim losowaniu nagle na Miłosza.
Niestety.
Okej.
Dobrze panowie, sąd się już zebrał, trzeba podjąć
ten...
Ej.
decyzję. Co?
Ale mnie dziwi, czemu nikt na mnie nie najeżdża.
No bo ty jesteś za spoko, ciebie się nie da wyczuć w ogóle.
Ej, a szczerze, kto by, ej, kto by Ernesta odwalił teraz? Bo to też Zipek!
Ja nie, w ogóle bym nie
Dla Beki.
To jest właśnie, nie.
Ale nie wiem, czy możesz mówić, jak nie żyjesz.
Kurde, kto jest kurde mafią?
Co, czas jakiś łacza, co? Żeby...
Kto jest mafią?
Ja pierdzielę! Teraz przez to chcę głosować albo na tego,
Ja myślę, że Mati wywalił właśnie i teraz pod, podłapał pod to, nie wiesz, swój, swoją narrację, czyli że komu najbardziej pasuje wywalić Tritsusa i go wywalił właśnie z tego powodu, żeby było na mnie. Że to niby ja go wywaliłem.
Jakbym miał być mafią, to bym Jacka wywalił.
Czemu?
No kurde, najwięcej gada.
Ja
Ktokolwiek jest w mafii, wiemy jedno, jest skończonym debilem.
Piotr decyduje.
Ja pierdzielę.
No to losowo.
Na Jacka.
No dawaj no.
Na mnie? Ja na Zipka.
Też bym głosował na Jacka,
Ja na Zipka.
Dobra.
Też bym głosował na
Ja na Zipka.
Ty na Zipka.
Ja na Matiego.
Wszyscy mamy po jeden, tak?
Tak. Nie, Poza, poza Grześkiem.
I ja decyduję. Poza Grześkiem. Ja decyduję.
Czyli druga mafia decyduje teraz w tym momencie.
Kurde.
O nie! Druga mafia decyduje. On jest na pewno mafią!
Czemu?
Dlatego, że, dlatego, że ty nie zagłosowałeś na jednego z nas.
Mati, uwierz mi, zagłosuj na Zipka.
Więc automatycznie jako miasto, Rozumiesz?
Ja mam tą samą kartę, mówię serio.
Mafia by się podłączyła do innej mafii.
Kupię ci burrito, jak nie.
No. No to Mati, ty wybierasz albo Zipek, albo Jack.
No dobra, dobra.
Albo ci ty.
Albo ja.
No tak.
Zipek.
Czyli tak naprawdę ja nie dostałem ani jednego głosu. Co jest? Ta runda jest kozacka.
No nic.
Sąd, sąd zostaje...
Tak.
Jak mogliście? Mnie! Mnie zabić! Tego, który chciał wszystkich obronić! O, o nie, o nie, o nie! Dobra, mafioza może się przyznać. Mafiozy, przyznajcie się. Kto był?
Oni we dwóch.
Jebana mafia boys.
Zaczynamy kolejną rundę mafii. Wybieramy wszyscy karty. E, oby tym razem miasto wygrało.
Wstyd mi za tamtą rundę już.
Po raz kolejny jestem z miasta. No po prostu nie pogram sobie dzisiaj.
Kurde, znowu nie jestem mafią! Mam nadzieję, że doczekam się w końcu odcinka, w którym będę mafią albo impostorem, tak jak w Amongu. Też jeszcze ani razu nie byłem. Jakie są szanse?
To co, wszyscy idziemy spać?
Tak.
Idziemy spać wszyscy. Mafia po raz kolejny się budzi. Zapoznajcie się ze sobą yy, i ten. Chyba wydaje mi się, że mafia już się zna, więc może iść spać i budzą się wszyscy.
Dla mnie Jack jest czysty.
Ja zawsze jak otwieram oczy, Zawsze jak otwieram
Ale długo miało zamknięte oczy, co?
To.
oczy,
Ty, bardzo długo zamknięte oczy.
Bo ja jestem załamany po poprzedniej rundzie i mi się tak odechciało w ogóle grać w to, serio.
Ja zawsze otwieram oczy.
Ale teraz nam się uda, stary, teraz musi nam się udać, dawaj.
Ernest, Ernest ma taką
Jesteśmy razem.
Nie wiem co mówić, a co nie, po prostu.
O, jest mafia!
Ernest i Mati razem śmieją się w taki podejrzany sposób, że na pewno są w mafii. Ale zacznijmy głosowanie od Ernesta, bo to jest pewniak. On jest w mafii na pewno.
Tak! Mam bekę z was.
Ej, dobra, wywalamy Ernesta.
Tak, wywalamy
Głosujemy.
No nie!
Dawaj, zaczynamy od ciebie.
Ernesta, że go wywalił.
Ostatni czwartek Ernesta.
Dobra, ja jestem za Ernestem.
Ernest!
Przepraszam, prowadzisz grę.
Serio?
No nie byłem w mafii, ja myślałem,
Ja myślałem, że byłem serio! Jak wy nie potraficie zgadywać.
No nie dość, że mam słabą rolę, to jeszcze mnie pierwszego wywalili z gry. To jest po prostu żałosne.
Ej, Ernest nie był w mafii, to czemu się nie bronił ani nic? Dlaczego, Ernest?
Ale jesteśmy debilami, no.
No ale to czemu się tak uśmiechałeś?
Ale no, sam, ale sam specjalnie to zrobiłeś, no w sensie...
Ale nie, ja po prostu byłem uśmiechnięty, no bo chciałem grać, bo już strzeliłem grę.
Mi Nie było osoby, która mnie-
Dobra, teraz wszystkie moje pantofelki i prymitywne organizmy jednokomórkowe idą spać, kurwa.
Jeszcze dodam, że idioci. I to po prostu patologiczni idioci.
Budzi się mafia.
Dobra, no to teraz wszyscy zasypiają. No i słoneczko wstaje, budzicie się.
Beze mnie.
Bez Grzesia.
No kur... Tak! Tak czułem, że mafia mnie odstrzeli. No, trzeba najsprytniejszych zawodników od razu odstrzelać, no. Proste.
Mafia zabiła Grzesia. W poprzedniej rundzie on był mafią, a teraz jest zemsta. Kurde, kto może być w mafii w takim razie?
Ej, ale to jest w sensie fair poniekąd. To jest fair poniekąd, tylko że kto?
Wywaliłeś mnie, stary, no to teraz ty zostałeś wywalony.
Ej, a kim on był?
O kur, ale źle idzie. Ta rozgrywka jest coraz gorsza teraz.
Ale ciężko, no.
Ja nic nie chcę mówić, ale ja mam, ja mam takie przeczucie, że za każdym razem jak ja otwieram oczy, to Mati już ma otwarte oczy.
<laughs> Ale jest to, jest coś w tym.
I ja mam tak, że ja, ja temu nie ufam do końca, nie? Jak, ja bym dla, dla bezpieczeństwa bym Matiego.
To ja mam, nie wiem jak obudzić się, no.
O. Co się wydarzyło w ogóle tej nocy teraz?
Czekajcie. Dla mnie dwa pantofle Ernesta odwaliły tego, który kazał Ernesta na, za, ten, na śmierć.
Chyba jak ci siedzą. Panowie, nad czym myślicie?
Nie, ja, nie, ja, ja, ja obecnie, w tym momencie, jestem przekonany, że albo to Mati, albo Miłosz. że jeden z nich musi być po prostu, bo oni siebie zaatakowali
Ja bym... no, no ja, to ja ci powiem szczerze.
Jezu, jest nas czterech, a dwóch jest mafiozą.
nami, Ja.
To jest jakiś żart ogólnie.
A po prostu...
Ja myślę, że któryś z was...
Kogo?
To te oczy za każdym razem już dwa, dwie w ciągu Nie, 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 że jakby jak ja otwieram oczy, jak jest budzenie się, to Mati już jest, już jest obudzony.
Że, że podgląda czy coś.
A, bo on jest zającem, a zające śpią z otwartymi oczami.
No to mafia też śpi z otwartymi oczami, więc jakby zając i mafia dla mnie to jest, wiesz, do odjebania.
<laughs> Ale jaka teoria?
Ja idę z Miłoszem, ja idę na Matiego.
Ja, ja, to tylko moja obserwacja, ja, ja nie mówię, że głosować na Matiego, po prostu to jest dlaczego ja za jednego zagłosuję.
Ja też tak robię.
jakby...
Ja
też na Miłosza oddaję głos.
Mam po prostu przeczucie i
Na Mateusza, sorry. Nie, Jezu, nie na Miłoszka, Boże.
Ja głosuję na Miłosza.
No nie, znowu Zipek uważa, że to ja jestem w mafii. I wszystko od nowa, masakra.
Miłosz na kogo?
No ja na Matiego.
Ja na Matiego.
No to ja, żeby nie odpaść, <laughs> głosuję na Miłosza.
Czemu głosujesz na Matiego?
Bo po pierwsze nie mogę na Miłosza, dlatego że byłbym k***ą jebaną. Więc jest coś w tym patrzeniu Matiego, że za każdym razem, kiedy otwiera oczy, nie ma w ogóle zaspanych, jakby patrzył cały czas.
To ja, stary, dobra, roz, roz, rozkmin to, bo ja do ciebie to mówię, nie?
Ale po co mówisz to? Po co mówisz
to? Dlatego, że Zipek i Mati są w mafii.
Dobra.
On nie ma żadnego powodu, żeby na mnie zagłosować i zagłosował na mnie Zipek, Zipek. I zagłosował na mnie tylko dlatego, że ja zagłosowałem na Matiego. Bo nie ma żadnego powodu.
Okej.
Mój powód jest bardzo prosty. Walczysz z Matim, to oznacza, że jeden z was jest z mafii. No, trafiło na ciebie, Miłosz. Przepraszam. Na razie.
Nie no, ja nie zmieniam, w sensie zostawiam.
Mati, ma, masz zagwozdkę, bo jesteś, jesteś miastowym jedynym, rozumiesz?
Ej, dobra, czyli, Czyli jak ja zginę i niby jestem w mafii, co nie?
Nie jesteś z mafii, no.
No ale nie,
Wszyscy we trzech! Ej, wyrzućmy Zipka we trzech, wszyscy!
Ale ja w tej chwili jestem pewien, że Mati i Zipek są w mafii, bo, bo,
Dobra,
Widzisz?
Bo mnie zaatakowali.
Ej.
zmieniamy na Zipka w takim razie wszyscy. Miłosz, jesteś gotowy zmienić w takim...
Ale nie, teraz jest dogrywka.
Zróbmy tak, żeby to poszło do przodu. Jeżeli jesteś z mafii, z Matim wygracie, jeżeli nie, to nie.
Czyli na kogo głosujesz? Na mnie?
Miłosz, wiem, że mi jajca upierdolisz. Na kogo ty głosujesz?
Nie, no dobra, no głosujcie jak chcecie, no.
No ja głosuję na Miłosza.
No to ja też głosuję na Miłosza.
Ale ja... Ale ja mam satysfakcję, że ja wiem,
Okej.
No i, no i Miłosz odpadasz, tak?
że oni są w mafii dwaj. Odpadam, no.
No pokaż kartę.
Pokaż kartę w takim razie.
Biała morda!
Dziękuję bardzo.
Co?
Nie, po prostu nie wierzę. To był Łukasz. Cały, od początku to był Łukasz.
Co? Jak to? Niemożliwe! To czemu Łukasz nie głosował na Miłosza od samego początku? Przecież wystarczyłoby, że się podłączył ze mną i z Matim i by wygrali po pierwszych sekundach, kiedy ja tylko zagłosowałem na Miłosza. To było mega dziwne, Łukasz.
Ale nie, siebie!
Ale zniszczyli!
Ja właśnie czekałem na to, jak można podjąć teraz decyzję. Albo my we dwóch na Miłosza, albo nie wiem, co się stanie dalej.
Ja byłem pewny, że ty i Mati.
Wiecie co? Przed tą grą myślałem, że jesteśmy paczką kolegów.
A nikt nie zauważył nawet po prostu.
Zapamiętaj.
Subskrybujcie kanał, zostawiajcie łapki w górę i do zobaczenia następnym razem.
Koniecznie.
Na razie, cześć.
Elo.
Cześć!
Szukaj, szukajcie sobie lepszych przyjaciół.